Ah shit. Here we go again. Wygląda na to, że federacja W W E nie zatrzyma się przed niczym, jeśli chodzi o pieniądze, które płyną z Arabii Saudyjskiej. Na początku dwa tysiące osiemnastego roku największa federacja profesjonalnego wrestlingu podpisała dziesięcioletnie porozumienie z General Sports Authority, które wspiera projekt pod nazwą Saudi Vision dwa tysiące trzydzieści. W wielkim skrócie to właśnie W W E ma być wielką twarzą zmian, które w najbliższym dziesięcioleciu zajdą w tym mocno kontrowersyjnym kraju. To właśnie dlatego W W E raz na jakiś czas organizuje galę wielkości WrestleMania na tym kraju, aby skupić na nim jak największą ilość ciekawskich. Jednak jak pokazała gala pod nazwą Crown Jewel, nie wszystko wyszło zgodnie z planem. drugiego listopada dwa tysiące osiemnastego roku federacja organizuje galę pod wcześniej wspomnianą nazwą i skupia na sobie wzrok milionów ludzi. Jednak nie w taki sposób, w jaki chcieli, ponieważ chwilę wcześniej, prawdopodobnie z rozkazu księcia Arabii Saudyjskiej, został zabity dziennikarz, który mocno krytykował obecny porządek panujący w tym kraju. Wiele mediów i nawet sam rząd Stanów Zjednoczonych chcieli, aby W W E odwołało galę, jednak na mocy porozumienia nie mogli tego zrobić. Gala się odbyła i ludzie szybko zapomnieli o tej wielkiej kontrowersji, jednak pojawił się kolejny wielki problem. To show to był po prostu jeden wielki cyrk. Pojawienie się Hulka Hogana, który obecnie jest znienawidzony przez połowę gwiazd na zapleczu, Shane McMahon jako zwycięzca turnieju Best in the World w momencie, w którym nawet nie brał w nim udziału. No i oczywiście jak można zapomnieć o wielkim pojedynku legend pomiędzy D-Generation X i Brothers of Destruction. Jednak zostawmy już za sobą to jakże wielkie wydarzenie. Jak informuje P W Insider, W W E zaplanowało i przeklepało już datę kolejnego wielkiego show, które według tych informacji będzie się nazywać Crown Jewel dwa bądź Crown Jewel dwa tysiące dziewiętnaście. Federacja musi mieć tupet, aby dalej utrzymywać tę nazwę po wielkich kontrowersjach związanych z poprzednim show. Na dany moment wiemy, że ta gala odbędzie się trzydziestego pierwszego października, czyli w Halloween. Dodatkowo da się zauważyć, że jest to czwartek, czyli dość nietypowy dzień na emisję show od W W E. Oczywiście to dlatego, że na początku października SmackDown przejdzie na Fox i będzie emitowane w piątki, więc gala w Arabii Saudyjskiej nie mogła odbyć się w piątek, ponieważ byłoby to sprzeczne z umową z telewizją Fox. Na sto procent możemy spodziewać się jakiejś legendy. Podczas każdej gali w Arabii dostaliśmy wielki powrót i wygląda na to, że podczas Crown Jewel dwa bądź czy tam Crown Jewel dwa tysiące dziewiętnaście możemy dostać długo oczekiwany pojedynek pomiędzy Undertakerem a Stingiem. Jak to zauważyli informatorzy z P W Insider, Vince nadal żyje wojną, która zakończyła się osiemnaście lat temu. Sporo się o tym mówi i wygląda na to, że ta gala będzie idealnym miejscem na zakopanie tych dwóch świetnych legend. A wy uważacie, że W W E powinno zmienić nazwę tej gali, czy może raczej who's give a fuck? Zapraszamy też na nasze social media, takie jak Facebook czy Instagram, gdzie znajdziecie wiele ciekawego ze świata profesjonalnego wrestlingu. A więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donners Just <clears throat> z What is Wrestling. Dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.